Czołem, żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, kłaniam się nisko, jak zawsze kapitan Rutain. Moi drodzy, lecimy z newsami Delta Force Hawk Ops, teraz już Delta Force, bardziej Black Hawk Down. No w każdym razie, moi drodzy, wszyscy się zastanawiają, kiedy gra wyjdzie, kiedy gra będzie dostępna na konsolę, jakie mapy zobaczymy, jakie tryby zobaczymy, co w ogóle nowego zobaczymy. No i co? Twórcy rzucili nam trochę informacji. Na te parę pytań zaraz sobie odpowiemy, plus drobny komentarz do pewnych, pewnych aspektów gry, czyli pay to win, czy nie pay to win, czy to, czy tamto. Także no, o tym zaraz. Dobra, lecimy. Czułeczkiem. Dobra, jesteśmy na stronie głównej. Moi drodzy, informacje ze Steama. Każdy wiem, że czyta, prawda? Ale, no, ale ja dzisiaj, dzisiaj przeczytam wam. Więc moi drodzy, drodzy operatorzy, bla, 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 bla i przejdźmy sobie tutaj od razu do pytań. Pierwsze główne pytanie. When does the Global Open Beta launches? Dobra, moi drodzy, słuchajcie, musimy tutaj zacząć od jednej rzeczy. Najpierw było, było jakieś beta testy, closed beta testy, tak? Grałem, levelowałem. Następnie w tej chwili mamy demo. Demo dostępne na Steamie, czyli gra demo, możemy sobie zagrać wersję demonstracyjną. No a i <laughs> już niedługo zobaczymy, moi drodzy, early, mieliśmy zobaczyć Early Access, ale nie zobaczymy Early Accessu, ale za to zobaczymy Open Beta. Ok? Ma to sens? Tak? Tak mi się wydaje. No, w każdym razie, słuchajcie, będzie, będzie Open Beta, który zastąpi e, oczywiście Early Access. Early Accessu już nie będzie, będzie Open Beta. Open Beta wchodzi piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, moi drodzy, więc już niedługo wszyscy pecetowcy zobaczymy sobie właśnie Open, Open Beta i będziemy mogli grać i levelować śmiało. Tutaj jak następne pytanie wskazuje, moi drodzy, nie będzie już resetowany progres w grze, bo to mnie naprawdę troszeczkę irytowało, bo no powiedzmy sobie tak, levelujesz w zamkniętej, w zamkniętej becie, później levelujesz sobie w demo, które w tej chwili gram i też sobie leveluję, no i następnie musisz znowu levelować i tak, i tak ja, ja bardzo nie lubię tych resetów w grze, bardzo, bardzo nie lubię. I po prostu jeżeli mam się wgryźć w dany tytuł, to chcę się w niego wgryźć. Więc moi drodzy, piątego grudzień, Open Beta dla wszystkich na P C. No i pojawia się pytanie, no dobra, co, co z konsolami? Konsole i I mobile devices, czyli te, no, te urządzenia piekielne, odpowiada, odpowiadające za upadek cywilizacji. No, żarty żartami, ale wiecie, jak jest. Moi drodzy, w każdym razie na urządzenia mobilne i konsolki zobaczymy w Q jeden dwa tysiące dwudziestego piątego Delta Force grę. Więc Q jeden, tak dla przybliżenia dla was, to jest no, styczeń, luty, marzec, gdzieś w marcu, w marcu do marca przyszłego roku powinniście zobaczyć na konsolach właśnie tą grę. Co jest super w tej grze, to jest to, że jest za darmo. Moi drodzy, jest za darmo. Po prostu, a za darmo to jest bardzo, bardzo dobra cena. To jest raz. Po drugie, jest zoptymalizowana i wygląda jak produkcja triple A, a jest grą darmową, więc można, można. Czy nasuwa się też pytanie, na czym ci twórcy mają zarobić? Na pewno będą zarobić na, będą zarabiać, tak jak tutaj też dalej odpowiadali, moi drodzy, będą zarabiać na pewno na mikrotransakcjach i przepustkach, battle passach i tak dalej, i tak dalej. Jednak co zagwarantowali, bo tutaj pojawiło się bardzo, bardzo ważne pytanie, moi, moi drodzy, will be the paid content in Global Open Beta? I tutaj oni odpowiedzieli, że tak, będzie jak najbardziej. However, to jest ich odpowiedź, however, there will be no pay to win elements, czyli nie będzie elementów pay to win w grze. Moi drodzy, to też jest, powiedzmy sobie, takie, taki, taki, takie, taki punkt do rozważań, z tego względu, że to, co dla jednego wydaje się pay to win, dla drugiego może nie wydawać się pay to win, no ale na pewno nie będzie czegoś takiego, że kupuję karabin, który nie jest dla innych dostępny i po prostu to jest, kurczę, meta, meta gun i będzie wszystkim nim rezał i, i ten. Nie, czegoś takiego nie będzie. A jak będzie, to zobaczymy, moi drodzy. Ja tutaj na pewno będę pod koniec materiału y, miał parę słów od siebie do, y, powiedzmy sobie, takiego podsumowania, y, ale przejdźmy tutaj przez te, przez te pytanka. Co na pewno zobaczymy w Open Becie? To na pewno zobaczymy Havoc Warfare, nową mapę, nową mapę do Havoc Warfare, nowe tryby gry do Havoc Open, do Havoc Warfare, nowego operatora, moi drodzy. Tego operatora grubaska, tego fajnego, kurde, z tym grana, z tą, z tą wyrzutnią rakiet. Ja bardzo go lubię, <laughs> nadużywam tych rakiet okrutnie, ale, ale bardzo mi się podoba. Już mamy, w każdym razie będzie jeszcze jeden nowy operator, operator Hazard Operations, moi drodzy, też nowa mapa, nowe tryby gry, nowe bronie, jakby było ich mało, ale, ale broni nigdy nie jest za wiele, szczególnie jak się udacie na południe Stanów Zjednoczonych, to wam tam coś o tym powiedzą, karabinów, pistoletów, broni nigdy za wiele. W każdym razie w grze również tak samo. Im więcej, tym lepiej, moi drodzy, szczególnie, że jest to naprawdę fajnie zrobione w tej grze, no bo nie oszukujmy się, gra za darmo, wygląda jak triple A, performance ma naprawdę świetny i jeszcze masz broń od metra, którą możesz, kurde, customalizować i się nią bawić. No i dojdzie tutaj jeszcze, moi drodzy, taki helikopter. Helikopter, moim zdaniem, będzie to coś na zasadzie Little Birda, Birda z Battlefielda, moi drodzy. Jak zwał, tak zwał. Chiński Battlefield czy coś, ale wypełnił mi tą lukę, której mi brakowało, dlatego że brakowało mi takiego arcade'a, w którym mogę sobie wyjść dziko, poszaleć, poczuć tego Te, te Battlefield Moments, powiedzmy sobie to w ten sposób, a, a takich mam nagranych mnóstwo. E, muszę wam powiedzieć, okrutnie się, okrutnie świetnie się bawię grając, e, to naprawdę głupie porównanie, okrutnie świetnie się bawię, no ale cóż, shit happens. W każdym razie bardzo dobrze bawię się grając, grając w Delta Force. Ja tutaj nikogo nie namawiam do zakupu, bo zakupić nic nie można. Można to wziąć sobie, pobrać za darmo, moi drodzy. Ja oczywiście, jeżeli chodzi o te płatne, płatne rzeczy, to na pewno będziemy mieli kampanię, ale tutaj żadnej informacji o tej kampanii nie ma. I ja bym chciał wiedzieć, czy gdzieś, gdzieś tam na święta ja bym mógł sobie na przykład już tą kampanię, kurczę, zakupić, bo ja bardzo chętnie zakupię tą kampanię. Nie mam, nie mam najmniejszego problemu. Jeżeli to będzie długa, długa kampania i będzie, będzie to naprawdę, to będzie kult. Delta, Delta Force, Black Hawk Down, moi drodzy, kampania na Unreal Engine pięć, to, to musi być przede wszystkim zrobione świetnie, musi być story, kurde, super. Czytałem książkę, oglądałem filmy, wielokrotnie wywiady oglądałem z byłymi żołnierzami, którzy byli, brali udział w tej operacji i to dla mnie, dla mnie to musi być zrobione naprawdę bomba. Tutaj będę bardzo picky, na pewno pojawi się w odcinkach na, na kanale na YouTubeku. Będziemy też może, może troszeczkę streamowali tej kampanii, no w każdym razie będę, będę w nią, w nią grał. Moi drodzy, czy coś jeszcze pominąłem? Nie, chyba już nic nie pominąłem. W każdym razie teraz parę słów ode mnie w ramach podsumowania. Dlatego, że, dlatego, że, dlatego bo. Moi drodzy, pierwsza, pierwsza rzecz, którą ja zauważyłem, która zaczyna mnie troszeczkę niepokoić, mam nadzieję, że twórcy to zaadresują, anti-cheat. Oszuści pojawiają się wszędzie. No wiadomo, pełno jest ludzi, którzy mają problem sami ze sobą i muszą się dowartościować grając grę, udając, że są najlepsi sami przed sobą. Dlaczego, dlaczego ja, moje nastawienie do oszustów zawsze będzie jedno i to samo, to, to po prostu są słabi, słabi psychicznie ludzie. Jeżeli ja muszę sam siebie okłamywać, że jestem w czymś dobry, no to znaczy, że coś ze mną jest nie teges. Więc no, mam nadzieję, że ten problem będzie, będzie zaadresowany z tego względu, że po prostu to może zepsuć, zepsuć dobrą zabawę. To raz. Drugie, kwestia tego właśnie pay to win. Mam nadzieję, że jeżeli zostaną dodane jakieś skiny do gry, jeżeli, jeżeli dostaną dodatkowe jakieś umundurowanie i inne rzeczy, mam nadzieję, że nie będzie to w żaden sposób wpływało na, na to, jak gra jest grywalna. Powiedzmy sobie to w ten sposób. Dopóki elementy, które mogę zakupić, nie będą w żaden sposób ingerowały w sposób rozgrywki, nie będę miał z tym najmniejszego problemu, aczkolwiek jeżeli będą to elementy typu różowe skórki na broń czy różowe mundury, wtedy będę miał problem, dlatego że zepsuje mi to po prostu imersję w tej grze. Na razie jest fajnie, militarnie, grindowanie, kurczę belek, takie, taki, taki sznycik wojskowy, jak ja to mówię. I to mi się bardzo, bardzo podoba, prawda? Trudno, żeby jako byłemu wojskowemu mi się to nie podobało, prawda? Więc im bardziej im lep-, im militarnie, tym, tym lepiej. No, te, te hero postaci, ale no to już jakoś przeżyję, no. Powiedzmy sobie to w ten sposób. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, tyle ode mnie. W sekcji komentarzy powie-, powiedzcie mi, jakie, jakie wy macie obawy odnośnie, odnośnie tej gry, czy wam się podoba, czy nie, czy graliście już, czy nie. Walcie śmiało, może macie jakieś, jakieś pytanka, może znajdę, może znam na nie odpowiedź, może nie. No w każdym razie, słuchajcie. Ode mnie to tyle. Ja bardzo, bardzo dziękuję za wasze łapeczki. Mam nadzieję, których nie zapomnieliście zostawić pod filmem, za komentarze, za subskrypcje, dzwonki notyfikacji i bardzo, bardzo dziękuję wszystkim wariatom wspierającym mój kanał na YouTubie, jak i na Twitch. Mordeczki, jesteście wielcy. No i co? Tyle. Do zobaczenia w następnym. Siema.